Dobra, idealne duo. Lecimy.
Idealne duo.
Platforma. Dawaj. Dobrze.
Dobra. Raz.
Ogólnie widzę, jakbyście się pytali, to odrzutowce potrzebne. Duo, kolega i platformsy, żeby kolega miał.
A czy on fajny jest do takich powolnych jakby upadań, jak się lawa już. Jak upadasz i zobaczysz lawę.
Podskocz, już. Dobra.
Co ty
Nieładnie tak udawać
Kosmos. Ej, ręka mi się poci od trzymania.
Mi też, ja się boję, że zaraz kontrolę wyrzucę.
Najgorsze jeszcze ten, że mi zera krasza rękę mi wali. Podskocz.
No, dawaj full box.
Dobra, dawaj.
Dawaj.
Poczekaj, ja się naładuję i zobaczymy.
O kurde.
Nie musisz tak blisko tego.
Trochę.
No dobra, to trochę dalej będę.
Robimy tego knypka. O, widzimy takiego knypka.
To czemu się wykorzystał?
Podskocz. Dawaj.
No bo
Jest dobrze, jest dobrze.
Nie ma się
teraz jest dopiero naładowana. Dwa.
Nie chcę tego szukać.
A to one zniknęły dlatego, że nie ma nic naładowanych?
Podskocz.
Nie, nie pisałem ci, tylko ten.
To nie było.
Dawaj.
No bo nie można mieć
Dobra.
Blisko już.
Ej, bo to się chyba kończy, co nie?
Ta, ta, ta.
Skakujemy?
No, ale wtedy wpadniemy i utkniemy tam chyba. Podskocz.
Nie!
Platforma. Kurde, idź w tę stronę bardziej.
Dzisiaj wchodzimy na
Tam?
Tak.
tutorial w update'cie, w którym się nie da wejść na tutorial.
Dobra.
To ma w chuj dużo sensu.
Ej, pokażę wombo combo? Bum.
Dwa kombiny.
Ja też full boxuj.
Dobra, czekaj i podskocz. Dawaj.
Czekaj, bo ja nie zboksowałem.
Szkoda, że tego nie widzę, tych platformsów.
No, jest błąd, ja nie widzę twoich rakiet.
Uciekłem i uciekam.
Zajebali
Podskocz.
Dosłownie, już
Dawaj. Ej, my za kapsułę wychodzimy. Całej gry. Ej, góry widać.
Dawaj, dawaj.
Góry.
Boksujesz ręce, ani ciało.
<laughs> Fajnie.
Co my tu mamy?
Gorilla tak nie ma żadnych błędów.
Nie ma nic
Jakie mam questy?
Co ty?
Tymczasem update to Take My Hand i Halloween update.
Podskocz.
O,
Dobra, dawaj.
Dawaj.
Tutaj, tamte.
Jezu. Ojeju, prawie spadliśmy.
Tam. A już nisko, wysoko jesteśmy.
Tamte.
No.
Tu oni nas nie widzą chyba. Już.
Kot.
Podskocz.
Dawaj.
Dawaj.
Tam, to tam.
Blisko już, blisko.
Dobra. Jezu.
To na którym teraz jestem.
Okej. Nie, ręka mi się zaklinowała. Dobra.
No ty co?
O Jezu. Co się dzieje już?
Jezu się daj mi tam wejść.
Powinni tu wiatr zrobić. A nie, nie mogą, bo tu jest przecież ten.
Nowa mapa.
Tutaj wziąć na...
Mapa.
Tutaj jest.
Sekretna mapa będzie.
Podskocz.
Spójrz na dół. Spójrz na dół.
Na to musisz być.
Dawaj, postaw.
Zadanie zrobiłem. Kurde, ja muszę...
Jesteśmy blisko już. O kurde.
Spójrz w dół.
Ej, na szczęście nie mam lęku wysokości.
<laughs> Nie przeszliśmy.
No już jestem nad tobą, nie?
Dobra.
A ty masz?
Lecimy sobie moim rokiem.
Nie, ja nie mam.
Oj.
No raz sobie O dobra, mam pomysł.
Nie.
Już mogę.